Widzowie, z tej strony Smutny, a dziś dla was nagram odcinek informujący o nowym update'cie, ponieważ Preston dał małe przecieki co do update'u. Update prawdopodobnie będzie jutro, bo jutro jest Wigilia, a Preston nas się zapytał na Twitterze, czy chcemy update w Wigilię. Dodadzą nowe ekskluzywy. Będzie ich chyba sześć, albo na pewno będzie trzy, trzy ekskluzywy. Yy, podam wam, zaraz wam pokażę zdjęcie, będzie wklejone. I prawdopodobnie będzie skin do hoverboardów, lecz tego jeszcze nie wiadomo, ponieważ jakiś admin z Pet Simulator pytał się na na Twitterze, czy chcemy skiny do hoverboardów, więc to też może być tu, co też pokazuje ten hoverboard nad e, san, saniami. Mogliby dodać w sumie jakieś enchanty, bo też pisali, że to będzie podobny event do... Mm, że będzie to podobny event do e, Halloween. E, czyli jak będzie hoverboard, skin do hoverboarda, to musicie kupić hoverboarda, żeby, żeby mieć ten skin do hoverboarda. Prawdopodobnie ten skin do hoverboarda będzie za te pieniądze, mm, za te pierniczki nasze. Wbijajcie do poprzednich filmów, tam macie sposoby na nie. Albo za gemy lub za robuxy też tak może być. No i to w sumie na tyle, to jest moja teza. Jest to bardzo szybki odcinek, ale warto. Aha, jak wbijemy trzydzieści łapek pod tym filmem i sto wyświetleń, to losuję te dwa pety, więc warto. Jeżeli jesteś do końca filma, no to, no to napisz komentarz hoverboard, a przypnę ci serduszko. Dobra, to na tyle. Siemanko, wbij na D C i daj suba i łapę, pamiętajcie. Tam są wszystkie konkursy oraz zabawy. Siemka.